Witam wszystkich. Mam na imię Wiesław, mieszkam w Nakle, a należę do klubu zwany Skansen w Łochowicach. Ten eksponat jest to Dzik 21, wyprodukowany w gorzowskich zakładach maszyn przemysłu leśnego. Jest to traktorek z roku 73, jest w pełni oryginalny. Dodatkowo tylko błotniki tutaj założone są takie, żeby woda nie chlapała, bo deszcz, bo ja tym traktorkiem troszkę podróżuję. I 4 lata bodajże temu pojechałem pierwszy raz taką wyprawę, to już taki rekord był, 225 km z Nakła pojechałem do Kopalina na festiwal Motorock. W następnym roku pojechałem też na festiwal, ale z domu do Zakopanego i z Zakopanego nad morze. To zrobiłem wówczas 1440 km, a w ubiegłym roku we wrześniu byłem uczestnikiem Pucharu Świata Zabytkowych Traktorów Austrii. No i oczywiście pojechałem na kołach do Austrii. Zajęło mi to 7 dni, przez 4,5 dnia jechałem w deszczu, w strugach deszczu. No ciężko było. Miałem awarię po drodze, taką awarię, która nie powinna się wydarzyć. Obcięło wielokliny przy tarczkach sprzęgłowych. No to w sumie w lesie, to już było w Niemczech, w lesie rozebrałem, zobaczyłem, co jest. No i tak przypadkowo tam się znalazł myśliwy. To musiałem wszystko tu odkręcić, całą maskę, silnik musiałem wymontować. Myśliwy przyjechał na polowanie, z nim porozmawiałem, bo troszkę niemiecki znam. No o co mi chodzi i tak dalej. Mówi, że on mi pomoże, bo ma spawarkę i tak dalej. Mówię, no jedynie pospawać to i jakoś może się uda. No i udało się. I na tych pospawanych pojechałem. Wjechałem na parking, gdzie była meta na wysokości 1430 metrów i stamtąd był jeszcze wjazd na taki punkt widokowy o nazwie Edelweisspitze. Było to na wysokości 2571 metrów i tym traktorkiem ja tam wjechałem. Wzniesienie wynosiło 16%. 16%. Jest tutaj baner właśnie, który zrobiony ze zdjęcia, które było wykonane właśnie w Austrii, w austriackich Alpach. WM World Mundial, bo tak to się nazywa, to oni to mówią jako Mistrzostwa Świata albo Puchar Świata, coś takiego, stąd ta nazwa World Mundial 2024. W Alpach było to jest zdjęcie oryginalne, nie jest to żaden fotomontaż, Photoshop, jest to oryginalne. Był w tym roku dopuszczony jako jedyny, pierwszy raz w życiu ciągnik jednoosiowy i jedyny, który wjechał na to wzniesienie. Ja miejsca zająłem któreś miejsce, nie wiem które, ale dla mnie najważniejsze było być, dojechać i uczestniczyć. Dla mnie to już było wszystko. A no uruchamia się, no tak, rozrusznik ma oczywiście, rozrusznik ma ten traktorek. Wygląda on tak, to jest kawa rury, jest to półksiężyc taki, takie urządzenie rozruchowe. No i poprzez szarpnięcie powinien chodzić. Przeważnie się udawało.
No, tak to działa. Jest to silnik jednocylindrowy, dwusuwowy, pojemność 372, moc 11 koni mechanicznych. No i tyle. Biegi są 3. Światełko, wszystko dla bezpieczeństwa. Kierunkowskazy. I jedziemy na przejażdżkę. Zapraszam.